Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksów Między Kadrami, a dzisiaj będzie o komiksie, który widzicie, a więc to jest pierwszy tom, pierwszy omnibus Excalibur. Ja od razu wyjaśnię, że dzisiaj miało być również w połączeniu z opowieścią o tym komiksie miała być również relacja z mojej wyprawy do Meksyku i ze sklepów komikso- komiksowych w Meksyku. Ale ponieważ tego materiału okazuje się, że jest tam bardzo dużo, ja potrzebuję trochę więcej czasu, żeby sobie to zmontować, przemyśleć, jak to dokładnie wam pokazać, żeby to było zjadliwe. Więc poproszę tych wszystkich, którzy oglądają, o odrobinę cierpliwości. Ale wróćmy do naszego komiksu. To jest pierwszy tom. Ja w tym momencie przeczytałem już oba. Ten tom zbiera, tak o ile pamiętam, ze trzydzieści cztery zeszyty pierwszej serii, znaczy, przepraszam, serii Excalibur, tak, to jest od jeden do trzydziestu czterech. Mamy tam jeszcze dodatki, mamy to pierwsze wydanie specjalne, w którym nasi główni bohaterowie się pojawili. Są zeszyty z Thora, jest, są, jest zeszyt, o ile pamiętam, z Kwazara i do tego są jeszcze materiały dodatkowe. Dzisiaj o tym omnibusie będę mówił. Ja z tym komiksem mam pewien problem, bo ja od razu powiem, że ja go bardzo lubię, bardzo lubię ten omnibus, natomiast nie wiem, czy ten omnibus mogę polecić. A więc to nie jest tak, że mam w tym momencie jakieś rozdwojenie jaźni, ale sprawa jest skomplikowana i żeby być takim uczciwym w tym, co chcę powiedzieć, to nawiążę do takiej rozmowy, którą miałem z moim przyjacielem Kamilą Zawadą, który, Kamilem Zawadą, który mnie zapytał, co sądzę o tym komiksie. I tak kiedy rozmawialiśmy, mówi, ale, ale jakbyś tam ocenił fabułę, fabuła jest uporządkowana? No ja mówię, stary, fabuła to jest bałagan. To nawet nie jest kwestia plot conveniences, które tam się pojawiają, bo to nawet nie są plot conveniences, bo czasami tak naprawdę scenarzysta w ogóle przestaje się przejmować tym, co się dzieje w tym komiksie. Po prostu ma ochotę, żeby gdzieś tam nasi bohaterowie wybrali się do czasów średniowiecznych albo wybrali się do przyszłości. On to po prostu robi, nie zważając na to, co się w tym komiksie działo. Poza tym sceny są tak naprawdę bardzo luźno ze sobą powiązane. Jest mnóstwo przedziwnych postaci, takich jak wilkołaki, które nie tyle wyglądają jak wilkołaki, ale bardziej przypominają takie jak jakieś srebrne niedźwiedzie, czy coś w tym stylu. Mnóstwo bardzo dziwnych zespołów, z którymi walczą główni bohaterowie, tacy na przykład jak Crazy Gang i tak dalej, bo to jest ze świata Kapitana Brytana, ci, którzy czytali komiksy Alana Moore'a i Alana Davisa, wiedzą, o co chodzi. To jest dość specyficzna koncepcja. No i kiedy to wszystko Kamilowi powiedziałem, to był trochę zdziwiony. To znaczy jak to, jesteś zadowolony? No bo sobie cenisz raczej uporządkowaną fabułę. Tak jest, cenię sobie. Ale jesteś zadowolony? Tak, jestem zadowolony i powiem dlaczego. Ale zaczniemy od początku. Tutaj mamy moment zawiązania tego zespołu. To się wszystko zaczyna dziać po upadku mutantów, czyli kiedy wszyscy zakładamy, że X-Men zginęli. No ale mamy Shadowcat, która nam się kojarzy z X-Men, mamy Nightcrawlera, który też nam się będzie kojarzył z X-Men, zresztą bardzo słusznie mnie się kojarzy ze względu na sagę o Phoenix. No oprócz tego mamy Kapitana Brytanię, mamy jego dziewczynę Megan, mamy Phoenix tutaj w tej roli Rachel. Oni nam tworzą tą ekipę, do tego dojdzie jeszcze Widget, za chwilę gdzieś tam Widget się pojawi. No i do tego jeszcze ja bym tutaj zaliczył świetnego Lockheeda, czyli maskotkę mm, zespołu, a tak naprawdę moim zdaniem w pewnym momencie on się staje pełnoprawnym członkiem zespołu. Samo zawiązanie tego, tego, tego zespołu i na narodziny tej drużyny, jakby nie można oprzeć się wrażeniu, że po prostu ktoś wpadł na świetny pomysł, że no Excalibur ma w środku X, kojarzy się z Wielką Brytanią, oni będą w Wielkiej Brytanii, więc dobrze byłoby jakby, żeby jakoś wyjaśnić, że oni będą tym zespołem i to wyjaśnienie jest nieszczególnie przekonujące, tak, tak naprawdę wiele zdarzeń, które się tutaj dzieją. Ale siłą tego komiksu jest humor. To pisze Chris Claremont i on to pisze zupełnie inaczej niż komiksy o X-Men, które miałem okazję czytać. W tym jest mnóstwo humoru, w tym jest mnóstwo gagów, w tym jest mnóstwo absurdalnych postaci, które się pojawiają. Bardziej to przypomina miejscami Monty Pythona, a czasami trochę jakby jakąś wyprawę do krainy Oz, więc jeżeli taka konwencja komuś nie odpowiada, to, no to może, może się źle bawić podczas lektury tego komiksu. Jest mnóstwo nawiązań nie tylko do tego uniwersum, czyli uniwersum Marvela, ale też do innego. Nasi bohaterowie wybierają się do Metropolis, spotykają Clarka Kenta, spotykają Cat Grant, ja za chwilę ją pokażę. Spotykają też najlepszego przyjaciela Supermana, ten, który jeździł na taksówce i w pewnym momencie był kumplem Lobo. Oprócz tego jest mnóstwo też jakby wypraw w inne rejony. Tu jest właśnie ta opowieść. Ona jest zresztą, jak spojrzycie nawet wizualnie, tak, bo to Ron Lim rysuje, ona ma przypominać Supermana. I tak, i tu nie ma w ogóle żadnego, tutaj, tutaj scen- nie ma żadnego uporządkowania. Tutaj scenarzysta, tu się zaczyna wyprawa do Metropolis. Oni nie są w Nowym Jorku, jakby wskazywał tytuł, tylko w Metropolis, no ale wiemy, że tak nie można byłoby tego powiedzieć. Tu mamy Clarka Lois, za chwilę będzie Cat Grant i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co jest siłą tego komiksu? Siłą tego komiksu jest, jest humor, siłą tego komiksu są świetne napisane relacje pomiędzy głównymi bohaterami, które mi się strasznie podobały. Podoba mi się Kapitan Brytan, jak jest, jak jest pisany. A więc taki bohater, który no niby jest potężny, ale ma pecha, bo cały czas będzie spotykał e, takich przeciwników, z którymi on nie mógłby się łatwo zmierzyć, czy nie może się łatwo zmierzyć, o czym powiem za chwilę. Ma problem z alkoholem. Jednocześnie e, mamy m, tak naprawdę dość taki skomplikowany związek z Megan, która jest czymś bardziej na kształt jakiegoś żywiołu, jest taką siłą, która nie rozumie do końca, ona jest zmiennokształtna, nie rozumie do końca tego, jak wyglądają relacje pomiędzy ziemianami, co się powinno powiedzieć, czego się nie powinno mówić i tak dalej. Tutaj w rogu um, mamy Widgeta, mamy Shadowcat, która jest e, takim spoiwem tego zespołu, no i mamy Nightcrawlera, który e, jakby wchodzi z bohaterami, ze wszystkimi bohaterami w silne interakcje, między innymi z Megan, bo w pewnym momencie pojawia się taka niejasna relacja, bo widać chemię pomiędzy i Megan, czyli dziewczyną kapitana Brytana, i widać chemię pomiędzy Nightcrawlerem. Tutaj nam się pojawili po prawej, po, po prawej stronie pojawili się, mm, pojawiły się wilkołaki.
Um, no więc to jest bardzo zakręcone, tego jest bardzo dużo i osobom, które, jak powiedziałem, są przyzwyczajone do tradycyjnej, do tradycyjnie zbudowanej fabuły, do tradycyjnej konwencji, którzy lubią, że jednak w pewnym momencie zawiązuje się akcja i dobór sceny, ich uporządkowanie musi się układać w pewną logiczną całość, to może przeszkadzać. Ja w każdym razie mnie to tak przeszkadzało przez trzy zeszyty, ale kiedy jakby wczułem się już w tę konwencję, czyli kiedy wiedziałem, że Claremont po prostu chce się zabawić, nie będąc związanymi tymi wszystkimi ograniczeniami, kiedy główni bohaterowie mają dekadę historii, trzeba to wszystko składać tak, żeby to było też poważne, żeby różne poważne problemy się działy, tylko będzie po prostu, tylko będzie to, co widzimy tutaj, nie? Relacje są skomplikowane, bo z jednej strony kapitan Brytan pomaga, ale pokazuje, że on jest takim typowym bohaterem, mimo że w nazwie brytyjski to tak naprawdę amerykański, bo chce po prostu przeciwnikowi przywalić, ale z drugiej strony też stara się zespołowi pomóc, jeżeli nawet to nie jest dla niego dogodne. Więc mamy nie tylko wyprawę do Metropolis, mamy też wyprawę do świata sędziego Dredda, mamy też jakby co by było, gdyby kapitan Brytan w innej rzeczywistości był Batmanem i tak dalej, i tak dalej. Tego jest dużo, a więc magia, inne wymiary, wszelkiego rodzaju zdarzenia nadprzyrodzone, luźno ze sobą rzeczywiście związane. Jak bohaterowie są w pewnym momencie w czasach średniowieczni, średniowiecznych, to za chwilę są w świecie sędziego Dredda, albo w pewnym momencie już są gdzieś w jakimś kosmosie i walczą z jakimiś przedziwnymi stworzeniami. Jak powiedziałem, ja do tego podszedłem tak, że przestałem się skupiać na tym, na tej fabule. Przestały mi przeszkadzać te dziury scenariuszowe, które tutaj są jak w serze szwajcarskim. Natomiast bardzo mi się podobało, jak oni są pisani i chyba tego szukam w komiksie. Nie wiem, to znaczy tego szukam w komiksie, bo zależy mi na tym, żeby bohaterowie byli prawdziwi, byli niejednoznaczni, żeby mieli pewne cechy takie specyficzne, które pozwalają ich wyłowić w ogóle z, z tego ogromu popkultury, żeby nie byli po prostu kolejnymi jakby epigonami tych kluczowych bohaterów, którzy gdzieś tam są. I to mi się strasznie podobało. No ale głupot jest dużo, no w pewnym momencie nawet jakby przez widać, że scenarzysta posłuża się przykładem. Widać, że scenarzysta przestaje mieć pomysł na Shadow Cat i co oni mają robić. No to co z nią robi? Tutaj to widzimy. Główni bohaterowie gubią gdzieś członkinię swojego zespołu. W pewnym momencie się, się orientują, że już jej nie ma, no bo wypadałoby, bo była tam dość istotna. Natomiast ona pod wpływem oddziaływania określonej kobiety, ważnej też dla kapitana Brytana, postanawia udać się do szkoły. Tam w tej szkole spotyka się do szkoły dla kobiet. Tam w tej szkole spotyka się z agresją, z różnego rodzaju mm, taką walką o dominację, a kiedy szkoła ma zostać zlikwidowana, ona postanawia na czele cheerleaderek doprowadzić do pozyskania środków, żeby ta szkoła jednak funkcjonowała w konkursie na najlepsze cheerleaderki, aż główni bohaterowie sobie przypominają, że może przecież Lockheed wie, gdzie ona jest, to ją znajdziemy i tak dalej. Więc to tak wygląda, nie? Ja tego nie koloryzuję. Ja ten przykład podaję dlatego, że jeśli komuś się wydaje, że jest to dziwne i takie bez sensu, To to wrażenie jest uprawnione moim zdaniem, ale i tak to wygrywa humorem, to wygrywa relacjami, to wygrywa dynamiką. Natomiast no oczywiście że o żadnym tutaj uporządkowaniu te, tej, tej warstwy scenariuszowej nie ma, nie mamy co mówić. Mamy Alana Davisa, który tutaj wiedzie prym, jeśli chodzi o, o rysowanie, ale tutaj na przykład mamy historię, która się ukazała pierwotnie na łamach Marvel Comics Presents i to jest historia rysowana przez Ricka Larsena w takim stylu, który lubię, bo to jest styl Spider-Manowi, w którym główni bohaterowie będą się musieli zmierzyć z antybohaterami z kreskówki. To jest właśnie ciekawe w tym komiksie, to bardzo to lubiłem, bo jakby jak się czyta inne X-Men, to ci nasi bohaterowie są tak osadzani, żeby pojedynki były ekscytujące, a to z kolei oznacza, no, że Wolverine, Rosomak będzie walczył z kimś, na kim może użyć pazurów, nie? Jeżeli Colossus miałby się z kimś bić, no to będzie się bił na przykład tak jak w sadze o Phoenix z Gladiatorem, nie? No bo oni są obaj silni i mogą się naparzać, nie? Natomiast w rzeczywistości, jakby, jakbyśmy się tak zastanawiali, niekoniecznie to by musiało, nawet gdyby oni istnieli, bo to są, oczywiście, że to są postacie fantazyjne, ale nawet gdyby istnieli, to w rzeczywistości tak by nie było i mogłoby się wydarzyć tak jak na przykład tutaj. Czyli jakby niby kapitan Brytan jest taki silny, ma tyle mocy, no ale co z tego, na przykład jak trafia najpierw na człowieka galaretę, który potrafi po prostu <laughs> od razu go otacza tą galaretą, w której on się nie może poruszać. Albo na przykład walczy z przeciwnikiem, który dotknięciem może przejąć jego ciało i wprowadzić go do swojego ciała, w którym jest szympansem, nie? Więc i główni bohaterowie mają takiego pecha, że choć potężni, to natrafiają na przeciwników, którzy wyglądają komicznie, ale jakby z którymi zupełnie czasami nie mają jak się zmierzyć i muszą zdrowo kombinować, żeby w ogóle móc cokolwiek, jakby żeby móc wyjść cało z tych opresji. I tutaj są materiały dodatkowe, ich jest dużo, ja na kilka tych materiałów dodatkowych zwrócę uwagę, szczególnie chciałem pokazać jeden. Większość tego, co się dzieje, dzieje się w ekosystemie Kapitana Brytana, więc to jest taki specyficzny ekosystem, bo tam jest dużo alternatywnych rzeczywistości, jest na przykład Captain United Kingdom i tak dalej. Tutaj jest biogram Megan, też można sobie przejrzeć, ale to jest kluczowy biogram, bo wydaje mi się, że jakby naj, największe niezrozumienie może się pojawić, jeśli w pewnym momencie pojawia się ta postać, która jakby ma trzy wersje, nie? I te wersje są z różnych światów, a ona, ona tutaj jest tak wprowadzana do tego komiksu bez wyjaśnienia. I możemy się zastanawiać, nie? Dlaczego ta bankierka, która jest jedną wersją tej bohaterki z jednego świata, znika, w jej miejsce wchodzi jeszcze inna postać z innego świata, będąca odpowiednikiem tej osoby, a później jeszcze kapitan, kapitan Brytan poznaje, kapitan Brytania poznaje gdzieś tam jeszcze inną wersję tej kobiety. Też warto tutaj przeczytać Technet, nie? Jeśli chodzi o, o moce, jakie oni mają, bo to jest charakterystyczne. Nie? Na przykład Joy Boy. To też było, było, było charakterystyczne. Mamy potężnych bohaterów w Excalibur, ale z drugiej strony jest na przykład Joyboy, który może sprawić, że jeżeli masz z nim styczność, to po prostu zapominasz o wszystkim i czujesz się dobrze i przestajesz walczyć. I to jest takie fajne, że nasi bohaterowie stykają się właśnie z czymś takim, nie? Kogo nie mogą po prostu rozwalić i stłuc na kwaśne jabłko, mimo że mają ku temu wszelkie predyspozycje, bo, bo jakby działa to trochę na zasadzie tej gry z kamieniem, nożycami i papierem bardziej, aniżeli tego, jak to funkcjonowało, funkcjonuje często, jak to często funkcjonuje w zupełnie innych komiksach, więc to też można by sobie było przeczytać, bo tutaj mamy dużo postaci, którzy w ogóle, których w ogóle nie znamy, jakby z tego głównego nurtu X-Menowego, nazwijmy to. Więc teraz tak podsumowując tę lekturę, ja z lektury byłem zadowolony, choć jest to komiks na pewno nie dla każdego. Po pierwsze, dla kogo on nie jest. Może, może jednak dla kogo on jest. To jest na pewno dla osób, które są z pokolenia lat dziewięćdziesiątych, czyli jakby tutaj czytając taki komiks musimy się liczyć z tym, że choć Claremont pisze to płynnie i zużywa znacznie mniej atramentu w cudzysłowie niż w X-Men na przykład, to jednak no jeżeli główna bohaterka będzie gdzieś tam szlochać na kadrze w łazience albo w sypialni, no to on napisze dokładnie, gdzie ona jest, w międzyczasie też jakby wyjaśni, kim ona jest, kim ona się wzięła i wyjaśni jej stan emocjonalny dokładnie, czyli co tam się z nią dzieje w tym konkretnym momencie, jednocześnie wyjaśni, nie, jakby co robi to ta konkretna rzecz na lampce, na stoliku nocnym, która gdzieś się tam, która gdzieś się tam pojawia. Więc to jest określona konwencja, która współczesnym czytelnikom, czytelnikom młodszym ode mnie, bo w sumie też jestem współczesnym czytelnikom, czytelnikiem, może przeszkadzać. Na pewno trzeba się przygotować na to, że jeżeli lubimy jakby sekwencje poszczególnych scen, które nam się upada, układają w całość logiczną, potrzebną i jeżeli jakby nie lubimy mieć takiego wrażenia, ale zaraz, przecież to jest w ogóle bzdura, bo dlaczego oni mieliby teraz być tutaj, skoro wcześniej byli w jakimś świecie, gdzie ich przeciwnikami byli naziści wyglądający tak jak oni, nie? Więc no, jeżeli jakby bardzo nam to zależy, no i trudno byłoby to obronić, że Claremont to wszystko wprowadza dobrze. On widać, że chciał po prostu się zabawić i miejscami odleciał. Więc jakby to myślę, że też będzie komiks dla ludzi, którzy potrafią wybaczyć te niedostatki takie fabularne, jeśli chodzi o uporządkowanie. Jeżeli dostaną mnóstwo akcji, mnóstwo dobrego humoru, um, mnóstwo fajnych relacji pomiędzy głównymi bohaterami, które na przykład dla takich scenarzystów jak Hickman nie mają, mam wrażenie, żadnego znaczenia, a dla tych osób, które czytały komiksy w latach dziewięćdziesiątych w Semikach, one miały e, znaczenie. W związku z tym to jest na pewno bardziej dla nas. To jest też na pewno dla ludzi, którzy sobie cenią ładną stronę wizualną. Ja lubię e, Alana Davisa jako rysownika nie tylko jakby za te takie podstawowe cechy, które on ma jako artysta, czyli za, za to, że ma świetnie zawsze proporcje dobrane, ma Uważam, taki także jest dynamiczny jako, jako, jako rysownik, ale jednocześnie on jest taki w tym elegancki, to znaczy to jest takie wszystko gładkie, dokładne, na to się dobrze patrzy, też ta mimika tych postaci jest ciekawa. Oprócz Alana Davisa mamy tutaj kwiat naprawdę świetnych rysowników, bo mamy nie tylko Erika Larsena, o którym tam powiedziałem, ale pojawia się też Barry Windsor Smith i tu jest jakby też w nietypowym, w nietypowej kolaboracji, bo on współpracuje w akurat tym zeszycie, który rysuje z Billem Sienkiewiczem, co też nieczęsto się zdarza, mam przynajmniej wrażenie. Mm. Także, także on, mamy Rona Lima, którego ja bardzo lubię, bardzo cenię jako, jako artystę, który też się tam często pojawia. Inker pa- Paul Neary, który tak naprawdę był jednym z fundatorów tego świata, bo to jest, jak mówię, wszystko osadzone w świecie Kapitana Brytana, którego stworzył Chris Claremont, ale tak naprawdę Paul Neary był tym, który później, kiedy zaczął pisać Alan Moore Kapitana, on był tym, który, który doprowadził do takiej transformacji. Właśnie on wziął Alana Davisa, o ile pamiętam, do tej pracy. On, on zadbał o to, żeby zmienić tego Kapitana Brytana w bardziej taką energetyczną, ciekawą postać wizualnie, więc no mówię, nie wiem, czy polecam, bo to trudno, trudno to polecać, bo to może, można, można kogoś wpuścić w maliny, ale opowiedziałem, uważam, że ten komiks ma atuty i może się podobać. Dobra, z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, no i cześć.